Witajcie, moi dinusie, z tej strony Juraja, a dzisiaj jesteśmy w Lidze Legend. Właśnie mamy do otwarcia 10 skrzyneczek, jak widzicie mamy 10 kluczyków i oraz kapsułę bohatera i kulę Akademii Bojowej. Tutaj jest bardzo rzadki, fajny skin, może się nam trafić, więc co, gotowi? Otwieramy. Pierwsza skrzyneczka, co trafimy? Sejuani, no. Odłamek bohatera, zawsze na propsie. Lecimy dalej. SKTT1Z, no nie najgorszy skin, ale mogłoby być lepiej. O, czerwony Baron Corki. Nie gram Corkim, ale widzę, że skin jest rzadki. Możemy otwierać dalej. No, emotka. Ta emotka nie zadowala mnie. Kolejna emotka. Jeju, chyba gorzej być nie mogło. No i mnie... O bojku, coś teraz mnie zlagowało i chciałem odbagować. Co trafiliśmy? Shyvana Kościelnego Szpona. Znowu jakiś skin, który jest do dupy. Lecimy dalej. Ivern, odłamek bohatera. Totem Pentakilu. Dobra, znowu coś słabego. Orianna Mrocznej Gwiazdy. Ej, dobra, to może być spoko, chociaż mam i tak dwa skiny do Oriany. Dobra, także co? Ostatnia skrzyneczka. O, jednak nie taka ostatnia. Klucz Hextech. Dobra. I otwieramy ostatnią skrzyneczkę. LeBlanc z prastarej kniei. Dobra. Z tego, co tutaj tego zdobyliśmy, to zdobyliśmy tylko legendarny odłamek skórki Czerwonego Barona Corkiego. Dwie epickie skórki do LeBlanki i Oriany. SKTT1 tego, zawartość klasyczną do Zeda oraz Shyvany Kościstego Szpona. Nie jest to jakiś udany no, opening. Dodatkowo jeszcze trafiliśmy parę odłamków bohaterów, ale to tam mniejsza z tym. Ale pora jeszcze, możemy otworzyć w kulę jeszcze. Może w kuli coś ciekawego będzie. Tryndamere z Walczących Królestw. Tak jak myślałem, nie ma nic ciekawego. Jeszcze możemy kapsułkę bohaterów otworzyć. Tutaj też nic ciekawego. No i jak widzicie, nic ciekawego. Może zrolujemy chociaż parę skinów. Takich jak ten. O, to, ty i niech będziesz ty. I zobaczymy, może tu będzie coś ciekawego.
No, roluj, roluj, roluj. Upłynął czas oczekiwania, no. Rolujemy jeszcze raz. Dobra, także wracamy po krótkim cięciu. Także rolujemy te trzy jakże przewspaniałe skiny. Może coś nam fajnego wydropi. Pomarańczowa esencja i magiczny Galio. W sumie magiczny Galio jest spoko. W sumie mogę zacząć grać Galio. I teraz rolujemy te trzy skiny, bo i tak z żadnych z tych skinów nie będę grał. Chyba nie. No, więc rolujemy sobie. Może coś ciekawego wydropi. Pomarańczowa esencja i faraon Amumu. No, Amumu, mumią nie gram, więc nie jestem zbyt zadowolony. Ale co, mam nadzieję, że wam się odcineczek spodobał. Możecie zostawić łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem. Także co, trzymajcie się, cześć.